Ostatni mówią w Trąbkach Wielkich. W każdej historii słyszymy coś niepowtarzalnego. Coś, co sprawia, że bohaterowie odcinków zdobywają naszą sympatię. Tym razem państwo Jaszczykowie przeprowadzą nas przez swoją historię życia.
Jaszczyk Marian, Gołębiewo Wielkie, urodzony dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego w Kaleni, Kaleń, miejscowość Kaleń.
Jaszczyk Hildegarda, urodzona dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok w Ełganowie, gmina Trąbki Wielkie.
Przyjechaliśmy tutaj, który to był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, <laughs> piątego maja. Przyjechaliśmy z Mińska Mazowieckiego do Trąb, tutaj do Gołębiewa. No i tutaj, że ojciec tutaj zagospodarzył, później nas ściągnął mnie tutaj jest o. I tak tutaj jesteśmy. Tak było, że była bieda, jeszcze raz bieda. E, ziemniaki matka kupiła, to obierki, kartofle żeśmy zjedli, a obierkami sadziła. Państwo chciało, a nie pomoc. To pani po, później jak te kołchozy tu nastąpili, nie, to trzeba było w nocy ich mucić i zboże im oddawać, bo inaczej to, jak to mówią, tutaj u nas w Trąbkach przecież było to, jak ktoś jechał do, do Gdańska, czy tam do Pruszcza ze zbożem, czy z czymś, to stali i, i wracali z powrotem. Bo trzeba było i krowi paść, i krowi gnać, tam piętnaście kilometrów tam pod, pod Rościszewo i paść krowy i o. Tutaj nie było nikogo, tu, tu są wszyscy przyjezdni, panie. Tu całe Gołębiewo, to, to nie ma, tu nie ma tutejszego. Panie, myśmy, ojciec musiał to, to wykupić, to, to. A te, co przyszli za Buga, to dostali za darmo. Tam wybudowali tu w parku, taki był duży plac, wybudowali oborę i, i chlewnię i wszystko i poszli do kołchozu. Ale to długo nie trwało. Nie. Ten kołchoz się rozleciał, no i później nie mieli, konie podawali, konie tam pozdychali, nie wiem, krowy pozdychali, bo nie mieli czym karmić, a później chodzili i kradli tym drugim. No, a później jak już było tam, wszyscy się obsiedlili, to się narżnęło na przykład sieczki w oborze, czy tam w stodole, rano pani przychodzi, nie ma nic, wszystko jest zabrane, bo te nie mieli z czego żyć. No. A później jak było to obowiązkowe, pani, to trzeba było oddać tak, mięso do, do G S-ów za pół ceny, zboże, ziemniaki, Jeszcze do tego trzeba było jechać do państwowych lasów i drzewo z lasu wozić i na skłanicę wywozić. Jak to mówię, za darmo. No, no. A tutaj jak, jak się jechało do Gdańska ze zbożem, to jeden stał w, w Kłodawie na, na moście, a drugi w Kleszczewie. No to tam stał przewodniczący całej gminy i kto jechał, a nie miał oddane, to wracali z powrotem. No a później w gminie wyświetlili, narysowali tego faceta, o, i takie wierszyki układali. Ja pani mogę powiedzieć ten wierszyk. W jeden mglisty ranek wybrał się perłowski Franek. <clears throat> Zaprzągł konika i do Gdańska z pszenicą brika, a tu niechcący zjawia się przewodniczący. Proszę wracać i wieźć zboże do spółdzielni tą drogą koło cegielni, bo to była cegielnia. O, ta, takie sobie pośmiechujki robili. No.
Pani Hildegarda z wrażliwością i spokojem opowiada o latach młodości. Dzieciństwo, mimo iż wolne od zmartwień, nie pozwoliło ominąć pracy w gospodarstwie. Tam liczyła się nawet najdrobniejsza pomoc.
Po prostu dzieciństwo było takie bez troski już, no bo ja się urodziłam już przecież jako dziecko wojny, nie?
W czterdziestym pierwszym.
Jak już po wyzwoleniu, to później myśmy chodzili, w Ełganowie była taka ochronka i tam żeśmy chodzili, to pamiętam. I w tej ochronce dawali nam łyżeczkę tranu codziennie i było mleko w proszku, to tak pamiętam, nie? No a później już lata szkolne i tak jakoś to zleciało dzieciństwo. No rodzice mieli gospodarstwo, tam też nie było, nie przelewało się. Siódmą klasę się skończyło i poszło się do pracy, żeby coś zarobić, nie? Osobiście to nie pamiętam, ile tam było dzieci w szkole, nie? No, bo początkowo na pewno było mało, a później coraz więcej i też nauczyciele się zmieniali, nie? Bo pamiętam, był taki nauczyciel, yy, nauczycielka była Łagunowska Teresa, Adamczyk, jak jeszcze ja chodziłam do szkoły, no a później to się tak zmieniali, nie? Początkowo było tak, że dwie klasy się uczyło równocześnie, nie? A później już była, jak już była siódma klasa, to już była jedna klasa siódma taka, nie? Jakieś tam na pierwszego maja były takie wiece, defilady, bo to było takie modne przecież wtedy. No i też były wycieczki, nieraz tam gdzieś się pojechało do Gdańska czy coś. Na wykopki, na P G R-y się chodziło, bo szkoły chodzili, nie? No a tak się skończyło to siedem klas i później trzeba było iść do pracy. Wpierw tutaj do Trąbek, do leśnictwa, tam było takie, takie szkółki i myśmy tam czyścili te
Do szkółki.
Te, no te flance, małe sadzonki, co się zasadziło, żeby to nie zagłuszało. To było latem, a zimą chodziłam tu w Średnim Gołębiewie była gorzelnia, a zimą tam się pracowało. Jak już byłam troszkę starsza, to tu w Gołębiewie jest cegielnia była.
Była, teraz nie ma.
Tak. No nie ma i tam się pracowało, nie? Bo mąż tam też pracował w cegielni ileś tam lat.
Państwo Jaszczykowie pracowali w cegielni. Żmudna, ciężka praca była sposobem na zarobek, często nieadekwatnym do wkładanego wysiłku.
Później jak myśmy się pobrali, nie?
No.
W cegielni pracowałem. Cztery tysiące cegły trzeba było wywlec na, na tacce. I, i to płacili, wie pani ile płacili? Cztery tysiące.
To jakiś zarobek był, nie?
To no, no, bo z piecu, bo to cegielnia była, wypalała cegłę i trzeba było to wywozić, nie?
Żeby to...
To cztery tysiące cegły, jak pani wykarowała, to mogła pani do domu iść. Tak, cztery tysiące cegły. To pracowałem sześć lat w cegielni.
Ja też, ale ja nie widziałam, to było jeszcze w cegielni pani szła taka maszyna, i to była, ona tą glinę, bo cegła jest z gliny, ona tą glinę tam mieliła i mieli był taki ucinacz i tam były panie i z tego ucinacza kładły na taki transporter.
No. Transporter.
I ten transporter szedł tak dookoła tej cegielni, tej budowli i tam trzeba było, były takie, niby takie półki na te cegły i trzeba było tak stanąć w rozkroku i jeden podawał z tego transporteru te cegły i drugiemu rzucał i trzeba było tak, tak układać.
A, dru a drugi trzeciemu.
I ona się tam suszyła. I później jak już była taka wysuszona troszkę, to znowu inne ludzie wzięli, takie korytka byli i to się nazywało gamowanie.
To takie korytka byli.
I oni, jedna u góry była, zdejmowała ją i w to korytko puszczała, a druga pani układała na taki wózek. I ten wózek później szedł do pieca. Tam były takie panowie, co to ustawiali te cegły. I później zawsze tak tam zamurowali te wszystkie inne, czy tam drzwi, czy co, takie wroty byli.
Wloty.
I górą palacz,
Wsypywał węgiel i się, bo tam ogień nie gasł nigdy. Ten ogień bez przerwy chodził. Ogień bez przerwy. To, to nieraz była taka ta cegła gorąca, że jak pani położyła na wózek, to, to wózek się smażył.
bo było... Ale to wszystko szło i na Warszawę, i na to, i na Gdańsk, bo to było wszystko na wagony.
Na wagony.
I tak odbudowywali Polskę, tak? Mąż pracował do września sześćdziesiątego szóstego roku, a już później objął to gospodarstwo.
Panie na cegielni później zwolnili nas, bo zwalniali na zimie, bo nie było, nie można było gliny ukopać, bo była zmarznięta. To do Sobowidza na składnicę jeździliśmy. Jeździłem motorkiem takim. Na wagony drzewa ładować, takie, takie dłużyce, nie? Korbami kręcić.
To jak matka jechała, tam krowy wydoiła, bo musiała sprzedać śmietanę, kupić to, kupić to, to ja zaprzęgałem konie i do Sobowic na dworze się woziłem.
I tamtąd dopiero pociągiem do Gdańska, nie?
No i później do Gdańska.
No a już później za jakiś czas to autobusy.
To, to nasze jedzenie, jak matka przyjechała z tym wiadrem, to było chleba wsadzić i to wiadro wytrzeć chlebem. A jeszcze tam coś było na, na tych bokach, nie? No o.
No bo wszystko trzeba było sprzedać, żeby to funkcjonowało, nie?
Tak.
Pamiętam, na rynek do Pruszcza nawet sama jeździłam z jajkami, nie? Bo to człowiek miał swoje kury, swoje to. I się na rynek jeździło do Pruszcza, nie? Czy tam, o jak to mąż początkowo z ziemniakami też, końmi też się jeździło.
O, ziemniakami, no, no.
Później, i później już się wzięło ciągnik, bo tu było kółko rolnicze.
No. No końmi to trzeba było jechać wstać o czwartej, o trzeciej godzinie.
Nawet wcześniej.
No. Do, i do Gdańska jechać. No. I, i ze śrutą, bo zaraz po wojnie pani to dużo handlarzy było pod drogą. Tu od, od Pruszcza do samej Woroni, tam wszędzie to handlarze to odbudowywali Gdańsk, czy tam tego, nie? To oni za śrutą szli. Wie pani, gdzie to jest śruta? No taka zmielona, nie? To zanim do Gdańska się dojechało, to już śruty nie było.
No, a jajka to się sprzedawało nawet w Gołębiewie, w sklepie spożywczym też kupowali, nie?
No, w sklepie, tak. A w Rościszewku, tutaj takie Rościszewko miejscowości, nie? Tam stali ruskie jeszcze. Ruskie stali. No i oni, tych gospodarzy nagnali, żeby im pomóc wozić zboża. To jeden kurs do siebie mieli być, a jeden do, do tego. To, to jeden taki był cwany facet tutaj, tutaj, to jak dla nas woził, to taki fest na, napakował, nie? <laughs> Ja, ja pamiętam jak dzisiaj, chociaż miałem tam chyba wtedy dziewięć czy dziesięć lat, a dla mnie, a, a ruski mówi, oj job twoją mać, Polaczek, mówi, czy tutaj to tak, a tutaj tylko tak? <laughs> No.
No ale i tak się powoli jednak coś było i się dorabiali, nie?
No, no, no.
Bo też się mówi, że dziadek dostał konia z Unry, nie?
Dziadek jo, dostał konia. A to był taki mądry, wycwarzony koń, jak brat, ten co w policji był, jechał raz z matką do, do Gdańska i z ojcem jechali, to, bo zawsze jeździł taki inny koń. A ojciec mówi, weź mi Maćka, bo ten koń się nazywa Maciek. To dojechali do Kłodawy, w Kłodawie stanął, musiał zejść z tego z woza, konia odprząć, przyjść do domu i wziąć drugiego. <laughs> Nie chciało mu się iść, zaleniwy był diabeł.
Praca na roli również nie należała do najprostszych, a rolnicy traktowani byli jako niższa klasa społeczna.
Od początku. Pierw było, no powiedzmy tam przebieranie ziemniaków, sadzenie. I to się miało taki worek, tu się przywiązało i ten worek był tak, tu się kartofle wsypało i się tak szło i
Rzucało tam, ta maszyna szła taka, dziury porobiła takie i w te dziury się rzucało. Później trzeba było jechać końmi, to obsypać tak, nie? No. <laughs>
kartofle się zasadziło, no później przyszły te nieszczęsne buraki, bo myśmy zawsze siali te buraki.
No.
Te buraki trzeba było zasiać, później trzeba było iść, taka się nazywała przecinka, takie są haczki i tak się szło i przecinało, żeby zostało tam tylko parę.
Cukrowe. Tylko jeden burak, żeby został.
No ale to zawsze więcej. To się zrobiło, później była przerywka. Się szło czy na kolanach, czy na to, żeby ten jeden burak się został. Później jeszcze już to było zrobione, nie, no nawóz to już ty tam siałeś, ale później była jeszcze okrążka, bo przecież nie było takich tej chemii tyle oprysków, jak teraz zasieje burak dziesięć hektarów, dwadzieścia i później pojedzie opryskiwać, te ziele tam zginie i ten burak zostanie, czy on jest taki, czy on jest taki, czy taki.
Nawóz rozsiać.
A taki zawsze pojedynczo, żeby on urósł duży, żeby on ten. A jak się jechało pielaczem, to się jeszcze konia prowadziło, to nieraz se koń wszedł na tego buraka. Jak prowadzisz tego konia? No, <laughs> żeby on go nie zniszczył, nie? To było sianokosy, później po sianokosach przyszły żniwa. Po żniwach znowu wykopki, sianie, wykopki i dopiero się skończyła ta praca rolnika. Dużo nieraz po Wszystkich Świętych. Nieraz się robiło te buraki jeszcze cukrowe do dziesiątego listopada. No i wtedy tak.
No ale trzeba było to jeszcze końmi wywieźć do Sobowi, do Sobowina.
No tak, trzeba było końmi wywieźć, się chodziło, buraki cukrowe były takie ścinacze i tak się ścinało ich, one rosły, nie? I tak się ich ścinało. Później te liście się kładło na takie rządki, pierw się te liście zwoziło, te liście szły do kopca na kiszonkę dla bydła, a później jak już było te liście zebrane, to się jechało pługiem i te buraki.
Dla bydła. To taki pług specjalnie takie miał dwa duże bagnety, szedł w ziemi i te buraki do góry podnosił.
No, no te buraki do góry.
A później się jechało brunami, się przejechało potem i żeby się do góry wyciągnąć. Wtedy trzeba było ich zbierać na kopki, a później z kopków na wóz.
Na kupki, na wóz.
<laughs>
No i się wiozło do Sobowic na składnicę.
No.
Ten ciągnik to był wypłakany, bo ja z gminy wyszłam, miałam takie sytuacje, po nazwisku nie będę wymieniać, że położyli mi kopertę, jedną i drugą i ja miałam losować. No i powiedziałam, że nie będę losować, niech ten drugi rolnik losuje, któremu chcieli dać ten ciągnik, nie? Bo mówię, tak sobie pomyślałam, bo co tak pomyślałam, tu może być pusty i tu może być pusty, to jest wygrane przeze mnie.
No bo był czerwony.
Niech on ciągnie, on nie chciał ciągnąć.
No nie chciał powiedział, że jest pusty.
To, to, on, to, to on dostał kopertę i masz ciągnik.
No.
A ja wyszłam z gminy z rykiem. Ja miałam wtedy chyba czterdzieści ileś lat, nie? Bo mąż to tak nie załatwiał nic, tylko zawsze ja chodziłam.
No ale jakoś mnie tam tchnęło, pojechałam gdzieś tam do Gdańska też, ale tam był taki uczciwy człowiek, trzymał temu i temu. I dopiero po tygodniu znalazł, żeśmy dostali mi ten ciągnik, który jeszcze jest w gospodarstwie. I jeszcze jest bez remontu, jeszcze syn go ma. No, taki był wypłakany, ale mocny. Był taki traf, że tu była stodoła y, drewniana stała i w sześćdziesiątym dziewiątym roku, myśmy przy sześćdziesiątym szóstym, w sześćdziesiątym dziewiątym ona się spaliła.
Spaliła się.
Nie wiem, tam od czegoś tam i się spaliła.
Prawie ja byłem w stodole i śrutowałem dla świń, a twój ojciec i Janek przyjechali tutaj i, i się zapaliła ta stodoła.
No. Mhm, szwagier. Mhm. No, a ja jeszcze nie byłam w domu, ja właśnie pojechałam z jajkami do Pruszcza na rynek. I z Pruszcza wracając miałam coś tam załatwić w gminie. A tam taki znajomy mówił, ty jesteś tutaj? Ja to pamiętam.
Stodoła się pali.
A u was stodoła się pali. I mnie motorem przywiózł tutaj. Taki znajomy, nie? No.
Ona była za blisko, jak to mówią, drogi. I byli spali, bo to była stodoła drewniana, nie? I prawdopodobnie dzieci szli do szkoły i któryś peta wsadził. I od tego peta miało to się zapalić.
Obojętnie, no to A u nas znowu w Ełganowie pamiętam tyle, że dużo tam nie pamiętam, nie wiem, czy z opowieści, czy może mi się to utrwaliło. Wiem, że to stodoła, to wszystko się paliło, a rodzice siedzieli w takiej lepiance, bo w domu, nie wiem, czy tam było ruskie wojsko, czy niemieckie, czy co oni tam to wszystko mieli, a, a chyba ruskie było już wtedy. A rodzice z nami mieli takie lepiankę i tam było tak słomą przykryte i w ziemi wykopane. I tam troszeczkę żeśmy tam pomieszkiwali. Tak powiem szczerze, że trudny okres dla rolnictwa też był ten przełom, jak to teraz był, nie? Jak wtedy w tym czasie, co to P G R-y zlikwidowali, to wszystko, to wtedy, powiem pani szczerze, że było bardzo ciężko, nie można było po prostu koniec z końcem związać. Bo czym więcej się chowało, tym było mniej tego wszystkiego i więcej opłat, więcej tego, to było bardzo trudne w tym czasie. No a teraz już troszeczkę, bo ten rolnik w tamtych czasach, pani, on nie był doceniany. On zawsze był taki odpychany, taki gorszy sort, że tak powiem. Chociaż inne, chociaż powiem, inne dzieci, jak mieli, gdzieś rodzice pracowali, to mieli kolonie, mieli to, a u rolnika to tak nie było. Dzieci chodzili buraki robić, nie? Także to były taki zawsze odpychany. A teraz no to też troszeczkę lżej jest, bo mają więcej maszyn. No i między innymi właśnie ta Liga Kobiet bardzo prężna była. Mieliśmy taką panią, była chyba Drzewiecka przewodnicząca i pani Nakielska, zresztą one były takie naprawdę prężne panie.
I Nakielska.
No i mieliśmy różne kursy, tam takie gotowania, tam kwiaty były rozprowadzane, nie? I też nieraz się udało gdzieś tam na wycieczkę pojechać.
No i między innymi wtedy w tych czasach też było w Gołębiewie te dożynki, nie? Tam co tu pokazywałam, te zdjęcia. No coś tam, właśnie my mieliśmy już takie stroje sobie poszyte, spódnice, tam właśnie jest na zdjęciu. U nas tutaj się robiło ten wianek dożynkowy. No i no były tam takie przedstawiciele tam z gminy, z tego, nie? No i tam taki był wiec wtedy tutaj przy szkole. Tam i tak troszeczkę było nie, nie tylko samą pracę, bo były i zabawy, i takie rozrywki troszeczkę. No to i tak to życie zleciało.
Mimo ciężkiej pracy udawało się znaleźć czas na rozrywkę.
Raz Gołębiewo, raz Trąbki, raz Sobowidz, raz Ełganowo, raz Godziszewo. To to do kawalera się chodziło, nie?
Ale to wychodziliście za kawalera, tak, ale już, tak. No.
No. To się brało dziewczyna na ramę, na rower <laughs> i się jechało, no bo taka prawda.
Ale później rowerem. No, i tak było.
No.
A tak u nas tutaj świetlica była, tutaj na Krzyżówka i tam się odbywały te zabawy, nie?
W Gołębiewie, jo. Te zabawy były i później było mordobicie, bo Gołębiewo szło na Ełganowo, a Ełganowo na Gołębiewo.
No. No i tak brzydko nie było.
Z tego powodu, że w Gołębiewie byli, jak to mówię powiedzieć, same Antki, a tam byli same tutejsze i te się nienawidzili.
No, bo tak nazwali, nie? No. No i tak jakoś to.
No bo tam większa ilość było tutejszych w Ełganowie, a tutaj byli wszystkie przyjechane. Albo stąd, albo stąd, albo stąd i się nienawidzili. Jak Gołębiewo poszło do Ełganowa, to znowu tam w Ełganowie było. O, taka ta była zabawa. Przyszli z nosami pobitymi, z tymi, o.
Uroczystości religijne wyglądały podobnie do dzisiejszych. Choć były obchodzone mniej podniośle, to duchowość takich wydarzeń wydaje się być większym przeżyciem niż te obchodzone obecnie.
Którzy mieli tam na przykładowo dwanaście czy piętnaście lat w wojnie, była wojna i nie, i nie było przyjęcia.
Którzy byli nieprzyjęci, nie?
No i później te wszystkie roczniki do kupy, no i tu w Sobowidzu naprzeciw plebanii była taka duża świetlica. No to ksiądz, no Wdowiak świętej pamięci, Wdowiak to był, nie?
Mhm, mhm.
No, orkiestrę zwołał z, z gór, bo to on był góralem, ten, ten ksiądz, to komunia była piękna.
A ja swoją komunię znowu pamiętam, bo miałam już taką troszkę przyzwoitą, bo już się zjechała rodzina, bo to był chyba pięćdziesiąty piąty, czekaj pani, czterdziesty pierwszy, pięćdziesiąty drugi, któryś roku, nie?
No,
Nawet mam zdjęcie z, z przyjęcia, no to już tam rodzina się przyjechała, bo jednak jakieś też z mamy rodziny mieszkali w Gdańsku i to takie było pierwsze spotkanie wtedy.
no, no, no. no.
Po tym komunii, po tym mszy też była salka tam na plebanii i tam chyba rodzice to przygotowywali, takie tak ciasto i tam jakaś kawa, czy herbata, czy mleko, nie wiem co tam było, już nie pamiętam, ale były wszystkie dzieci Od przyjęcia tam tak u, u tego.
W Trąbkach?
No i później tak po kolei tam robił jakiś fotograf te zdjęcia, nie?
Z kościoła ojciec wypuścił pięć krów i trzy kilometry poszłem na pastwisko i pasłem ich. O.
No i takie były przyjęcia.
Tak ja miałem przyjęcie.
No bo to był czterdziesty szósty rok.
No tak. No, ale tak było.
No tak było, no. Procesję Bożego Ciała też pamiętam dobrze, pani, jak, jak byłam dzieckiem, to może tak nie. Ale jak już byłam taką panienkę, to nawet w Trąbkach obraz nosiłam, bo tam są takie obrazy. I żeśmy mieli też białe bluzki, spódniczki granatowe, nie? I tam zawsze każdy obraz cztery panienki nosiły. Także tak była ta procesja tak jak zawsze, jak teraz mniej więcej. Się chodziło do tych czterech ołtarzy i później do kościoła, nie? To tak wyglądało mniej więcej tak jak teraz. No może teraz jest troszkę więcej uroczyściej, bo więcej ludzi, więcej inaczej ten wystrój wygląda, nie? Ale to tak jak zawsze było.
Warto posłuchać historii tych, którzy żyli w trudnych czasach. To oni mogą mieć wpływ na nasze życie. Może wtedy zaczniemy doceniać, jak wiele mamy, jak wiele jeszcze możemy.
Co tu powiedzieć do młodzieży?
Teraz jest...
Żeby więcej takiego życia brali.
Pani, teraz ja powiem, powiem prawdę, że ja, jajo mądrzejsze od kury.
No tak.
<laughs> Tak samo i oni.
Ale żeby to życie brali troszeczkę z takiego, z doświadczenia innych ludzi, z tych starszych może, żeby popatrzyli jakoś inaczej na ten świat, a nie tylko przez ten telefon.
No.
Uczciwą pracą
No.
się człowiek jakoś dorabia, nie? No i tak to życie płynęło.
Taka jest prawda.
No nie powiem, były i gorsze chwile, lepsze chwile i, i też i, i radość i wszystko było, nie? Bo w, w życiu ja, tak jak człowiek już teraz to przeżył, pani, to w życiu jest, jest dzieciństwo, jest później ta, ta młodość, ta radość, to wszystko. Później przychodzi małżeństwo, jest później czas na dzieci, wszystko odchowane, wszystko. Później człowiek ma troszeczkę czasu, bo jak dzieci są większe, troszeczkę czasu dla siebie. No a w końcu przychodzi ten czas emerytów i, i tak się siedzi teraz. I jest bardzo dobrze.
No tak.
A osobiste takie, jak pani mówi, szczęśliwe dni, no nie wiem, może jak się dzieci urodziły też pierwsze, no chyba jak człowiek ślub brał, no to jest takie,
No. I jak mąż na urlop przyjechał.
tak, jak można urlop przyjechał z wojska.
Aby miłość trwała przez całe życie, trzeba ją pielęgnować starannie jak ogród.
Jak żeśmy się poznali? Mąż był w wojsku, przyjechał na urlop, bo brat jego brał ślub, tutaj starszy. I Tutaj w Gołębiewie było kino.
Objazdowe.
Takie objazdowe kino było. Przyjechali taki panowie, oni tam motorem i takim tam mieli swoje te przyczepki i to kino było. I traf chciał, ja pracowałam w Gołębiewku, tam tej gorzelni, a mąż tu i tak na tej sali, tak żeśmy się zapoznali. To było takie jedno spojrzenie, no i byłam młoda i on już też, no i jakoś tak się zdało. No. I od tego czasu później mąż jeszcze miał rok wojska, służby, nie? I dopiero jak wrócił, to było w pięćdziesiątym ósmym wrócił z wojska, w pięćdziesiątym dziewiątym żeśmy ślub brali. Gdzieśmy się pobrali w gmina Trąbki Wielkie.
Kościół, Sobo, Kościół Trąbki.
Jako kościół też w Trąbkach niewielkich. Tak, Glowinka, był taki trąbek, Glowinka, ksiądz i ten nam urodził.
No to taki pół Polak, pół Niemiec.
No, taki, taki starszy człowiek to był, nie?
No.
No i też tam, i ja właściwie jestem i w Trąbkach ochrzczona i przyjęta i, i ślub tam brałam, nie? A teraz od sześćdziesiątego szóstego roku należymy tutaj do Sobowic, no mąż zawsze do Sobowic, do parafii, no i ja tutaj też. I nasze dzieci są już tu uchrzczone w, w Sobowidzu. A nasze wesele było skromniutkie, pani. W domu było, w rodzinnym domu, nie? I się jechało końmi do ślubu. Taka bryczka była fajna, taka tutaj właśnie z Gołębiewa. Jeszcze tutaj taki pandera miał te konie i taką miał bryczkę.
No. Jechałaś bryczką i jeszcze z góry i koło spadło.
Tak, i zjechaliśmy do ślubu i traf chciał tutaj w Gołębiewie koło spadło od tej, od tej powozu.
<laughs> Ja. Bo tu do, tu do Ełganowa nie było asfaltu, tam był bruk.
No, tam był bruk.
No.
No i jakoś to tam to naprawili, zrobili, nie wiem jakim tam cudem, wiem, aż ten deszcz padał jak ciort mocno.
No widzisz.
Tu później jechaliśmy przez Gołębiewo do Trąbek asfaltem, tam znowuż koń się przewrócił.
Koń się przewrócił.
No i jako żeśmy dotarli do tego kościoła.
I, i mówili, że to ten ślub nie będzie dobry, rozleci się.
Że to się rozleci, bo takie były przesądy, nie?
No, no,
Że jak się deszcz pada, czy jak tam coś się stanie, czy coś, że to, to, to się rozleci to małżeństwo.
no.
No ale jakoś się wytrzymało.
Jakoś wytrzymało. No.
A wesele było w domu, był tam taki grajek tylko, no i takie domowe jedzonkę, jakoś tam parę osób. W październiku kościelny ślub był, nie?
dwudziesty piąty chyba, nie?
dwudziesty piąty październik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok.
No.
A cywilny żeśmy brali dziesiątego września, też tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty.
Ona była młodziutka jeszcze, miała dziecinny rozum.
Potem, no i dlatego, i dlatego wyszłam za ciebie.
<laughs>
<laughs> No.
Wyszła, ci za mundurem panny sznurą byli.
A no może i tak, nie wiem, jakoś to tam było.
No. Taka sprawa.
Gdzieś to coś takiego jest, nie wiem.
No.
Tak?
Tak, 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 tak.
No.
sześćdziesiąt jeden lat idziemy przez świat. Kręte drogi, małe ścieżki i już wszystko szeleści.
Ona sama do mnie przyszła. <laughs>
No i koniec bajki.
No i co? Po co miałem porywać?
No, no i, i koniec.
<laughs> Porywać. No nie było tak.
No, no było, jedno do drugiego ciągnęło i tak było.
No. Ja byłem na, na podwórku, a ona drzwi otworzyła, przyszła do mnie i było, było po strachu.
No.
No. Od początku.
Od początku i jeszcze się kochamy, o.
No. No. No.